Brać, nie? Jesteśmy dobrzy, że jesteśmy po drugiej stronie.
Tak, najważniejsze, że jesteśmy...
Patrzcie, ile kajtów tam!
No.
Tam jest.
Ale i tak ich tam z daleka widzimy, nie?
Nagrywam.
Jak patrzymy w tamtą stronę. Mówię ci, albo tutaj, albo tak jak mówisz tam, nie?
No na pewno nie, bo za mało środek, przecież nasz środek jest dłuższy. Nie widzisz, jak to małe?
Ale to są same przyczepy, a skleiły.
Kurwa, już sam jestem. Płycizny się zaczynają, zobacz, jak ja
Ty, to wyciągaj te kurwa te, bo połamiemy je. Co nie? A gdzieś skręcamy. Ona już nosi, kurwa. Gata, co się dzieje?
Zimno mi.
Ruszaj się! Jest łódka ta niebieska!
Tam jesteśmy.
Tak?
No pewnie.
No to kurwa tak jak mówiłem, tu masz wypożyczalnię, a nie tam, kurwa.
Tak jest, dobra, patrzymy.
No.
Co się drzecie tu?
Jasne. Co jest, kurwa?
Proszę się nie awanturować!
Szorować mi tu pokład!
Majtek, kurwa, jedzie, spoko.
Ej, szybko?
O! Nie, no nie nagrałam tego!
50!
No.
Nagrałaś, jak nie nagrałaś?
Tak?
Odparuję.
Ej, kurwa, paruje.
Tak?
Co paruje?
Pierdalamy na brzeg.
No.
Ale chodzi jeszcze?
<laughs> No jeszcze chodzi. Ty, 55 minut pływamy.
Dobra, to do brzegu. Tak?
Dopiero.
Dobra, Wojtek.
Ty, trzeba by to kurwa zabrać może.
No tak, tak.
No to na brzeg dajemy.
Słuchaj, ja przybiję tu gdzieś, będę go trzymał, a ty się przelecisz tam do tej wypożyczalni, bo zanim my tam dopłyniemy, to jeszcze ona będzie mokła cały czas.
Się taki kawał będę kurwa wie.
No skąd? Skąd tam?
To halsuj ostrzej, ostrzej, ostrzej.
Nie da rady ostrej.
Ale tak jak teraz. To zaniosę kamerę.
Chyba do opakowania. Jeszcze baterię wyciągnij, jest kurwa.
Ale powiem ci, że jest okej niby.
Mgiełka tylko taka, nie?
Kurde, Agata ma jakiś szok chyba termiczny.
Zaraz cię przytulę, nie przejmuj się. Może różnica temperatur też, kurde.
Może być, bo to taką mgiełką zaszło, nie?
No ale nie powinno, nie?
No ale wtedy też ci, pamiętasz, przyparowała, jak miałeś klipsa jeszcze dobrego.
No.
Też ci przyparowała, nie?
Tak.
To co, chcesz ją zanieść, czy idziemy dalej? Ej, może teraz mi się z brzegu da zrobić. Ja kurwa, chciałem przez rufę robić, pierdolić się.
Odpocznijmy chwilę.
Odpocznijmy chwilę, dawaj do brzegu i tak.
Dobra, robimy przez rufę. Gdzie, do brzegu? Zajarać?
Kurwa, mieliśmy to zanieść, zajarać.
Co jej jest? Ty, co jej się stało?
No zimno mi!
Ja się wystraszyłem, że jej coś jest, leży wygięta i...
Nie no, leżę, bo słońce tak świeci dobrze.
Kurwa, jakiś padaczki dostała wariata klata, jemu co jest? Oczy, głowa wygięta?
No nie, to samo mówiłem przed chwilą.
A to ja nie słyszałem. Jak ci jest zimno, to usiądź, bo ją woda moczy cały czas.
Nie, bo cały czas moczy cię woda, no.
Postaw sobie tą kamerkę normalnie i usiądź, będzie cieplej.
Nie, tutaj film najważniejszy, to ciepło, jakie ciepło. Mogę tutaj? Czy tam?
Tu już płyn, to ja pójdę stąd.
Kurde, najgorsze jest to, a nie, wyciągniemy go na brzeg, płetwy wyjmiemy całkiem, wyciągniemy sobie go na brzeg normalnie.
Na koniec to się sabotaż.
No to ja wiem, jak mam się.
No nie wiem, czy to wiesz.
No chuj, ja się malowałam.
A co ty chcesz siku, czy coś robić iść?
Ja?
No?
Nie.
Chodź.
<laughs> Nie, po prostu jest mi zimno.
W wodzie się nie robi. A, robiłem na pierwsze. Załapka.
Kurczę. <laughs> Nie no, wracamy do namiotu, muszę się pomalować.
Ściągać tamto? Na luz?
Wypuść to, wypuść go, wypnij i puść.
W górę. Mocno.
Dobra. Dobra, wyłaź, wyłaź z łapą tam kamerkę.
Ty.
Ej, on kurwa płynie! No. Zaraz by wiatru złapał, wiesz. <laughs> Może.
Co teraz? Agata, wyskakuj!
Czekaj.
Ruszysz się, to ci ten.
Tak? Mam wyskakiwać?
Nie, dobra. Wiesz co, weź? Plecak, weź. Wyskakuj. Plecaczek tylko weź.
Ty, jaki to jest nasz ośrodek? Pomoc mamy, kurwa?
Nie.
To nie jest to, gdzie wypożyczaliśmy.
Czyli co?
Czyli tam musimy wypierdalać.
Tak.
Jeszcze dalej. Tak?
No tak.
No, to dużo dalej.
Ale to da radę wyhalsować w tą, w tą.
No akurat ten środek i pójdziemy tam. A potem już przez rufę się da wypierdalać. Nie, tak jak wtedy. Kurwa, tak na szybko.
No jak dobrze masz.
Tak, pomóc? Ej, no będzie, jak się tak telepie, to się będzie film telepał.
Nie będzie.
Ale się...
Tam bardziej na plaży.
Pomóc wam?
O, o.
Ale jest ta szpilka, nie?
Chodź, wyskocz sobie, to zobaczysz, że...
O jak... Oj!
Weź te płetwy do góry tam.
Słońce.
Oj, bo ja to na akcję robiłam.
Już idę, idę.
No tylko tak.
No to dawaj tam do dnia.
Na parę minut, za parę minut. Polaris to jest daleko stąd?
No jeszcze jest trójka, potem solar i dopiero Polaris.
Oj, to coś tam nie wyszło.
Pięknie wieje.
Chodź, siądziemy sobie.
Dobra, <laughs> się rozgrzejesz. Zmarzło, nie po co leżałaś tak długo?
No bo fajnie, tak się czułam, jakbym była, wiesz, na paskach, tak na takiej masce samochodu i tak uuu, dobra faza.
Ja Bezpiecznie się czułaś, bo daleko.
No tak sobie, wiesz, jak zaczepia się paski o drzwi przy otwartych szybach, łapiesz się tych pasków, tak sobie jeździsz na tej masce. Nie jeździłeś? Tak. O, filmów nie oglądasz.
Nie no, film oglądam,
<laughs>
I co, sucho w tej?
ale kurwa.
No to ja tak oglądałam, wiesz, na dużym ekranie.
Zajebista ta torebeczka, co? No ten ale działa, kurwa. I patrz, jak torebeczka się przydała, zobacz, chlapał jak skurwysyn na szluszki suche, nie?
Chodziłeś?
Jak się przydają takie kurwa pierdolniki?
Odspawaj od tego.
No właśnie.
No jak działa?
Ja nie mam tylko tak.
Pali się?
Ci telepie.
Zimno jest strasznie, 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 strasznie.
To ruszaj, skacz to. Udało się?
Kurwa, spenialiśmy, a pływamy ile?
Godzina.
Pierwsza za 10. A za 10 O której?
Zobacz na kamerze. Włączyłem idealnie, jak zaczęliśmy do wody wchodzić.
Godzina 2 minuty jesteśmy.
No.
To kurwa, a my już byśmy byli w Gdyni dawno.
No to kurwa, lajcik. Siadaj, Agata, ciepły piasek.
Wiesz, że już byśmy w Sopocie na wrotę strzelali. Trochę niepotrzebnie się kurwa przestraszyłem, mogliśmy płynąć kurwa do Sopotu.
Tak cię telepie?
Co chcesz tutaj? Coś zobaczyć?
A bateria i tak padnie, także godzinę mamy tylko.
A zatrzymałeś teraz na razie?
Nie.